Witam serdecznie. Zapraszam na przegląd mojego zamówienia z katalogu 16 2025 roku. Ten katalog obowiązuje do 2 grudnia. <clears throat> Zamówienie stoi już od wczoraj. Film nagrywam 18. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się ten film wrzucić. No i otwieramy paczkę. One są teraz tak jakoś mi się wydaje, że bardziej poklejone. No ale łatwo udało się. Wyrzucamy listę zakupów. I tak wygląda moje zamówienie. Karteczkami dziewczyny zaznaczały, co chcą, więc zobaczymy. Mam Possess Men Absolute. Nie mogę tego otworzyć, bo to nie jest dla mnie, to jest zamówienie. To tak trochę odsuniemy. Tak wygląda, jedynie mogę pokazać pudełeczko i pokażę w katalogu. W katalogu butelka wygląda w ten sposób. 99,99 w cenie dla klienta. Odważna, dynamiczna woda perfumowana, która pozwoli Ci poczuć swoją bohaterską moc. Epicka aura pikantnych eksplozji świeżego czarnego pieprzu, emanuje potęgą męskiego charakteru w tym drzewnym zapachu, czyli czarny pieprz, cynamon i drzewo sandałowe. Coś takiego. Tutaj mam takie piętki jakieś takie ochronne po polsku. Tutaj nic chyba nie będzie. Też nie mogę otworzyć, bo to jest zamówienie dla klientki. W każdym razie to chyba jest to właśnie. Może odkleję tą karteczkę. To są osłony na pięty, zapewniający komfort, ochrona przed pęcherzami między skórą a butem. Coś takiego. No i tam tutaj mamy taką informację, że odżywka Duologi za jedyne 14,99 przy zakupie określonych produktów ze stron 134, 163. To ja chyba miałam właśnie tą. Teraz miałam te osłony na pięty, miałam maskę Love Nature, bo mi się pokończyły te maski, a na wyjazdy w zapasie jedno chcę mieć, to jest dla mnie. I nie wiem, coś jeszcze ja tam miałam. Może ten krem? Taki mały. Tak, chyba on będzie też wchodził w to, bo tu do 163 strony.
Tu jeszcze mam właśnie chyba ten krem. O ten. Nawilżająca formuła z olejkiem migdałowym i witaminą E. I to jest tylko 30 ml taki do torebki. O. I nie wiem, co ja tam jeszcze miałam, bo to trzy rzeczy. Może i ta woda toaletowa. W każdym razie ja mam te trzy odżywki sobie wzięłam. Duologi za 11 zł. One mnie kosztowały, bo tak to w katalogu jest 14,99 i jeszcze ja miałam tę zniżkę 23%. Tak patrzę. I jedną wzięłam tę odżywkę taką bogatą, a ja zobaczę, czy tutaj coś jest o tych odżywkach. Odżywka Duologi 14,99. Ja nawet nie wiem, gdzie to jest w katalogu, ale mi się to pokazało. Te odżywki mi się pokazały w momencie, gdy składałam po prostu zamówienie. One mi się wyświetliły. Nie wiem, gdzie one są opisane, bo tutaj ja nie widzę. Czy one gdzieś były opisane? Nie widzę, wiecie, chyba nie ma ich jakoś tam specjalnie opisane, ale pewnie no muszą być. Muszą być numerki. 134 tam też nie widziałam. Nie mam pojęcia, gdzie one są w katalogu. Jak wiecie, to dajcie znać. W każdym razie ja wzięłam jedną taką lekką formułę. A, tu są. Mam jedną lekką formułę, a drugą bogatą. Masło mango w tej bogatej, zapewnia intensywne odżywienie, kreatyna pomaga naprawić uszkodzenia włosów, a w tej lekkiej proteiny jedwabiu zapewniają pasmo sprężystość i jedwabistą gładkość oraz niacynamid, czyli witamina B3, chroni i wzmacnia włosy. Ja to miałam delikatną, więc mi się fajnie sprawdziło, więc te dwie delikatne wzięłam i jedną wzięłam właśnie taką bogatą. U mnie jakoś tak dużo idzie tych odżywek do włosów, więc stwierdziłam, że skoro mi się nawet sprawdzały, to mogą być. Znaczy ta lekka mi, ta bogata nie wiem. Więc wzięłam, doszłam do wniosku, że te 10-11 zł może być. Poza tym mam jeszcze taki To też klientka zamówiła. Serum intensywnie nawilżające, Proceuticals, łagodna, ale silnie działająca formuła. Zawiera hydrolizowane czerwone algi, które nawadniają cerę szybciej, głębiej i na dłużej oraz kwas poliglutaminowy, doskonały składnik nawilżający, 4 razy skuteczniejszy niż kwas hialuronowy. No i też tylko mogę Wam otworzyć i pokazać buteleczkę 30 ml z pompeczką, więc ja nie miałam tego serum, nie kupiłam. Miałam nawet ochotę z tego katalogu, ostatnio kupiłam niacynamid, mam jeszcze inne sera, więc doszłam do wniosku, że muszę wykorzystać co mam, więc nie będę robić zapasów. Nauczyłam się, że nie warto, bo potem one leżą długo w tych pudłach i nie ma sensu. Krem taki świąteczny do rąk kupiłam i kupiłam świąteczne mydełko. To sobie wzięłam, ale nie będę otwierać. A pewnie taki delikatny zapach, jakiś taki chyba kwiatowy to jest, więc <clears throat> myślę, że jakoś tam specjalnie się nie wyróżnia. Z dekoracyjnym motywem wróżki, tak to mydełko wygląda. Jest to zapach z orzechową nutą. One są raczej takie delikatne te zapachy, więc myślę, że tak orzechy może i faktycznie trochę ze świętami będą się kojarzyły. I witaminy, i minerały, 10 minerałów, 12 witamin. No, była dosyć dobra cena, 30 parę złotych, już nawet nie pamiętam, 35, 8, coś takiego. W każdym razie wzięłam sobie te multiwitaminy i będę korzystać. Dobrze się łykają, bo to jest taka całkiem spora tabletka. Pokażę Wam może tę tabletkę. Ja już Wam chyba pokazywałam. Taka wielkość. I ona jest taka no, lekka do połknięcia. Ja na przykład nie mam problemu, żeby ją połknąć, więc okres jesienno-zimowy, gdy tych owoców, warzyw jest mało, świeżych przynajmniej, to ja chętnie korzystam z tych witamin i minerałów. No i mam kolejny katalog. Katalog jest świąteczny. A zobaczymy, co my tu ciekawego mamy. Katalog obowiązuje, jest to katalog 17, obowiązuje od 3 grudnia do 23 grudnia, czyli taki typowo świąteczny już.
Czyli takie prezenty na ostatnią chwilę. Nie ma nic wspanialszego od spotkań z rodziną i przyjaciółmi w czasie świąt, spędzanie godzin na rozmowach, śmiechach, posiłkach, które przychodzą z lunchu w kolację. Mamy różne zdania na temat tego, czym jest dobre samopoczucie. Ja uważam, że czerpanie radości z towarzystwa innych, bycie razem jest najważniejszą formą dobrego samopoczucia. W dzieciństwie tuż przed świętami moja rodzina wspólnie robiła dekoracje, pakowała prezenty. Cieszyłam tym tak samo jak samymi świętami. W tym roku z dumą prowadzę wyrafinowanie i elegancję wyrafinowanie i elegancję dzięki naszym nowym pudełkom na prezenty. No i zobaczmy, co tu będzie. Na pewno już tak zerknęłam, że wprowadzony zostaje zapach, nowość, ale ten zapach ja na przykład bardzo dobrze znam. Jest to woda perfumowana Giordani Gold White, hiacynt, woda z kwiatów pomarańczy i paczula. Uwielbiam tę wodę, bardzo ją lubię, więc polecam go bardzo serdecznie. Jeśli macie ochotę zrobić komuś taki prezent, to warto, naprawdę. Jeszcze ta buteleczka chyba ładniejsza od tej starej. Ja gdzieś jeszcze mam w zapasie starą butelkę tej wody toaletowej, perfumowanej, przepraszam. Ale ta bardzo ładna, bardzo mi się podoba ta buteleczka. Piękna jest. No i tutaj wydaj 100 zł w katalogu 17 i wróć po produkty w specjalnych cenach w katalogu pierwszym 2026 roku. Mamy tutaj takie serum, baza z serum Giordani Gold, woda perfumowana Miss Giordani, Floral i Giordani Gold Men. Takie ceny atrakcyjne bardzo. Pudełeczka dosyć drogie, ale chyba no, pięknie można popakować prezenty w te pudełka. Warto. Tu mam wodoodporny tusz do rzęs Giordani Gold Iconic i w pudełeczka zapakowane zestawy świąteczne. Od razu zapakowane, przygotowane, jak to na święta. Tutaj też zestaw już zapakowany Eclat Femme Weekend. Następny zestaw Mr. Giordani, zestaw Miss Giordani, więc już takie świąteczne zestawy. Tutaj zestaw Glacier.
No i oddzielnie zestaw Royal Velvet, krem na dzień, krem na noc w świątecznych opakowaniu. W świątecznym opakowaniu jest też maska w bardzo fajnej też cenie. 8-godzinne nawilżenie. W świątecznym opakowaniu są też inne zestawy z opaską na głowie. Do spania tutaj mamy. I to cały zestaw za 29,99, ale bez opakowania chyba. Zestaw Wondertel, mydło, krem do rąk i płyn do kąpieli. Biżuteria. No ładna. Zestaw biżuterii. Zestaw Amber Elixir. Krem do ciała 19,99 przy zakupie wody perfumowanej. A woda perfumowana jest w cenie 74,99. I tu mamy zestaw. No naprawdę tych zestawów cała masa. Wszystko właściwie jest w zestawach, albo krem do ciała na przykład w cenie 19,99 przy zakupie wody perfumowanej. Love Potion. No takie świąteczne zakupy. Każda woda perfumowana Volare 49,99 i wybrany był jeszcze gratis przy zakupie dowolnego zapachu Joyce. Tutaj mamy gratis torebkę, a perfumy 159 zł, 159,90. Tutaj zestaw Posse Sub Secret 94,99. I tu mamy zestaw. I tutaj zestaw Possess Men, zestaw Giordani Gold Essenza Men Elixir. Piękny zapach, bardzo podoba się mojemu synowi, mężowi, bardzo ładne zapachy. O, i się pojawił dezodorant antyperspiracyjny 150 ml 24,99. Mimo że bardzo lubię te dezodoranty, więc chyba będę musiała na święta kupić te dezodoranty, jak tak, bo ich nie było. I tutaj mamy, o, ten zestaw jest ładny zapach. Tu mamy wodę toaletową i żel pod prysznic.
Nowości chyba nie ma za dużo, bo wiadomo, raczej wolimy kupować sprawdzone rzeczy w prezentach, na prezenty. Więc ja tutaj nowości jako tako nie widzę. No w samym katalogu też takich promocji dużych to też nie widzę. Pewnie one będą, szczególnie w ostatnim tygodniu trwania tego katalogu, więc warto zarejestrować się do klubu Oriflame, warto mieć dostęp do tych zniżek, no bo wtedy można dużo rzeczy taniej kupić. Ja na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. No, bo jednak ten katalog świąteczny jest dosyć drogi, ale znaczy taki tradycyjny w sumie, no dużo jest tych zestawów, na prezenty, można właśnie w te różne torebki, opakowania fajnie zapakować. O, torebka na prezent gratis przy zakupie dwóch dowolnych produktów Optimals. Więc takie no rzeczy może mało istotne, ale te torebki, to opakowanie to też w sumie jest ważne. O, astaksantyna 69,99. Ja też tę astaksantynę teraz przyjmuję. Przyjmuję jedno, dwie kapsułki dziennie podczas posiłku, popijając wodą. I Wellosophy Wellness Pack za jedyne 119,90 przy zakupie astaksantyny. Więc te koktajle też lubię, piję. Popatrzmy, czy coś jeszcze tutaj takiego ciekawego jest. Mgiełkę teraz używam akurat, bardzo fajnie mi się z niej korzysta. Zestaw Dobry Sen. I tutaj mamy eliksir na noc Wellosophy Relax i regeneracja i magnez pochodzenia morskiego z witaminą B6 i Wellosophy. No, żele pod prysznic w dobrej cenie, zestaw 29,99, czyli właśnie żel, krem do rąk i tenderkerek. Ja akurat sobie nie potrzebuję, więc tak wiecie, nie zatrzymuję się dłużej, bo ja mam zapasy, będę zużywać te zapasy i staram się nie dokupować sobie nowych rzeczy, żeby jednak nie gromadzić tego, zużywać na bieżąco, a zawsze jeśli chodzi o te promocje, to jest niebezpieczeństwo, że coś sobie kupię i stworzę jakoś sztucznie za dużo tych rzeczy. Mam sporo do zużycia, więc dajcie znać, czy w ogóle Was interesuje film z moimi zapasami, to chętnie Wam pokażę.
To też są bardzo fajne rzeczy na prezent, jak znalazł. No naprawdę, myślę, że spokojnie można sobie tutaj wybrać zestaw prezentowy. I na ostatniej stronie każdy krem do rąk 8,99 i każde mydło 6,99. No, czyli zrobiliśmy też taki krótki przegląd katalogu. Ja ten katalog puszczę w obieg. Jeśli ktoś będzie coś chciał zamówić, to myślę, że jest z czego na prezenty wybierać. To tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. Jeśli się ktoś nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji, za miłe komentarze i do następnego razu. Cześć!